Dobry, z Jasnej Góry prosto do Sosnowca. Wiem, że to brzmi jak droga do piekła, ale to tylko Liga Europy w wykonaniu Rakowa Częstochowa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pierwszego rywala możecie pamiętać z odcinka o Legii albo z górnej linii w LoLu, chociaż Fiora to jest bardziej kojarzona z tym drugim. Walkę o fazę grupową Ligi Mistrzów polski klub zaczął na swoim własnym stadionie w Częstochowie. Podkreślam ten fakt, bo z każdą kolejną rundą będą się zbliżać do przenosin na obiekt, który lokuje się w siedlisku diabła, ale o tym potem. Najpierw prześledźmy, jak zespół z miasta Pielgrzymów dominował estońskiego giganta, który pod nieustającym naporem musiał upaść. I to upadł w wielkim stylu, bo okazało się, że mają w swoich szeregach sabotażystę. Współczesna ekranizacja Konia Trojańskiego i to wszystko przy Jasnej Górze. Tak wielki cios nie pozwolił się już pozbierać gościom i resztę spotkania spędzili na żałosnym bronieniu jeszcze bardziej żałosnych strzałów. Niektóre nawet nie były takie złe. W pierwszym meczu Fiora została skontrowana, a co się stanie w drugim, zobaczymy właśnie teraz. W Estonii prawdopodobnie nie mieszka żaden człowiek albo nikt nie interesuje się piłką nożną, no bo nie ma innego wytłumaczenia na te puste trybuny. Przecież każdy rozumny fan piłki kopanej chciałby zobaczyć pojedynek takich hegemonów. Fiona była w nie najgorszej sytuacji, co prawda trochę w bagnie, bo pierwszy mecz przegrany, ale tylko jedną bramką i w dodatku gra przed własną publicznością. No, przed własnymi krzesełkami, ale jest to dodatkowy czynnik motywacyjny. Jednak zdało się to wszystko na nic. Raczyska wyprowadzają dwa błyskawiczne ciosy, po których gospodarze padają na deski trochę wolniej niż Marcin Kajman, ale wciąż bardzo szybko. W dalszej części meczu zawodnikom Flory chyba odechciało się grać, natomiast zawodnikom z Częstochowy zachciało. Jednak chęci to za mało, kiedy brakuje umiejętności, stąd też tyle zmarnowanych sytuacji. Wiekopomny awans do kolejnej rundy zapewniony. Przynajmniej raz w roku jakiś klub z Polski musi zagrać z Karabachem w eliminacjach do pucharów europejskich. Padło na Raczyska. Goście w sumie jak każdy inny klub piłkarski są znani z tego, że czasem bramkę strzelą, czasem stracą, raz kopną lepiej, raz gorzej. Akurat w tym spotkaniu wszystko było gorzej, a najbardziej gorzej to był bramkarz. Bramkarz był tak gorzej, że aż strasznie. Można snuć teorię, jakby się to wszystko skończyło, gdyby tylko golkiper posługiwał się kciukami w należyty sposób, bo w dalszej części meczu to ewidentnie goście byli troszkę lepszym zespołem, ale to klub z miasta Jasnej Góry był napędzany opatrznością i każda kolejna akcja przybliżała ich do zwycięstwa, aż to zwycięstwo nastało, oczywiście okupione wielkimi bólami. Infrastruktura stadionu w Azerbejdżanie jest bardzo ciekawa oraz zachęca do wchodzenia i szybkiego wychodzenia z obiektu. W sumie to podobną funkcję pełnią piłkarze. Gospodarze kopali piłkę na bramkę, ale jakoś tak się składało, że zawsze w dobrym miejscu pojawiała się ręka Kowacewicia. W pięćdziesiątej drugiej minucie Tudor wykonał elastiko kolanem, po czym strzelił bramkę. Jestem pewny, że jakby był Brazylijczykiem, to mówiłby o tym cały świat, a tak to mówię o tym ja.
Karabach krótko po incydencie kolanowym doprowadził do remisu i pewnie mieli smaka na więcej, ale wiadomo, na jakim poziomie była skuteczność. A tutaj mamy jeszcze piękną interwencję bramkarza, który uratował życie bandzie reklamowej. No i to tyle. Zespół z Polski w kolejnej rundzie. W Częstochowie oprócz starych bab idących na pielgrzymkę mają również rycerzy, ale Cypr zawsze był zmorą polskiej piłki, więc nic dziwnego, że została wyciągnięta najcięższa broń. Raczyska wyszły na prowadzenie, a następnie schowały się za swoim puklerzem, czekając na dogodną sytuację do wyprowadzenia kontrataku. Oczywiście taka nadeszła, a napastnik Rakowa runął w polu karnym niczym przebity halabardą. dwa do zera. Jednak zbyt dobrze być nie może i Limassol strzela tę jedną bramkę na wyjeździe, która doda trochę pikanterii w rewanżu. Najstarsi kibice Realu i Barcelony na Cyprze wyprowadzili zawodników, a zawodnicy zadbali o niezapomniane widowisko przepełnione wirtuozerią, finezją oraz potem, nie polotem. Starania przyniosły aż jedną bramkę, w dodatku ze stałego fragmentu gry, ale chociaż ładna była. Raków jest już tylko dwa mecze od Ligi Mistrzów, ale to są te najtrudniejsze mecze i to nie ze względu na rywala, a na fakt, że ich prawowity stadion był za mały, więc domowe pojedynki musieli zacząć rozgrywać w Azkabanie w Sosnowcu i miało to bardzo złe skutki, wręcz tragiczne skutki, bo po raz pierwszy przegrali u siebie i musieli jechać na wrogie terytorium, aby odrobić wynik. No i niestety wyszło im to jak obrona T V P przez PiS. Brak wygranej w tym meczu sprawił, że Raków trafił bezpośrednio do fazy grupowej Ligi Europy. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
Atalanta.
Na.
Sporting Club de Portugal. Sturm Graz. Raków.
Raków Atalanta with Sporting Club and Sturm Graz.
Przed pierwszym meczem grupowym każdy fan piłki kopanej w Polsce miał nadzieję, że Raków godnie zaprezentuje Ekstraklasę. Każdy oprócz fanów Legii i Lecha, bo oni uważają, że ich kluby mają wyłączność na Europę, ale oni są jacy są. Niestety te nadzieje zostały boleśnie zweryfikowane. dwa do zera, bo taki będzie wynik końcowy. To najmniejszy wymiar kary, ale Kovačević powinien podziękować swoim kolegom z obrony, bo zapewnili mu trening, którego Pudzianowski by się nie powstydził. Myślę, że można nawet zacytować naszego wielkiego Polaka.
Now he's heavy.
Mecz niby u siebie, ale jednak za granicą. Sosnowiec powitał zawodników austriackiego klubu, a napastnicy powitali Kovačevicia soczystą bramką. I to tyle ze strzelania, no chyba że po meczu gangi ze Sosnowca będą przepędzały przyjezdnych kibiców. Mógłbym skończyć ten mecz, bo nic więcej się nie wydarzy, ale nie zrobię tego z szacunku do zawodników jednej i drugiej drużyny, bo to naprawdę jest warte docenienia, że coś komuś aż tak nie wychodzi, a mimo to dalej próbuje. Korzystając z chwili, przypominam, że w opisie jest link do mojego Discorda, gdzie panuje bardzo kameralna atmosfera i ktoś wyzywa się tylko raz dziennie, więc zapraszam.
Oraz nie zapomnijcie o moim Instagramie, tam jest tyle kontentu, ile merytoryki w moich filmach, ale mam fajne zdjęcie profilowe. Kończymy spektakl przepełniony popisami zawodników i przechodzimy do kolejnego meczu. Dwa spotkania z rzędu rozgrywane w sercu zła w Sosnowcu zwiastowały nieszczęście. Całe szczęście, że to nieszczęście dotknęło Sporting i jakiś chłop wyleciał z boiska w ósmej minucie. Deficyt zawodników nie przeszkodził gościom w strzeleniu bramki, a potem bronieniu tego korzystnego rezultatu przez niemal cały mecz. Teraz ktoś się może zastanawiać, dlaczego Raków, grając w przewadze, tak się męczył. Otóż są dwie teorie. System włączył handicap dla zawodników Sportingu, co ulepszyło ich statystyki i grali przez to lepiej. Oraz ta mniej prawdopodobna teoria, Raków grał chujowo. Sami wybierzcie tę bardziej odpowiadającą wam, a mecz kończy się remisem. Runda rewanżowa, wyjazd do Portugalii i tym razem tak kolorowo jak w spotkaniu poprzednim nie było. Na bramkę Kowacewicia zostały spuszczone różne plagi, nawałnice, bomby oraz sędziowie. I dopiero ten ostatni czynnik sprawił, że bramkarz Rakowa został pokonany. Jednak jednobramkowa różnica to wciąż ryzyko. Zawsze piłka może się koślawo odbić i jest remis, więc pan sędzia podyktował drugiego karnego, żeby mieć pewność, że skopany nie wstanie z ziemi. No i patrząc na przestrzeni dziewięćdziesięciu minut, to skopany faktycznie nie wstał, bo co prawda strzelili jedną bramkę, ale to wciąż za mało. Kiedy każdy stracił nadzieję na lepsze jutro, oni powstali. Spektakl, dramat i czasem nawet komedia rozgrywała się na austriackiej ziemi. Chłopaki sobie kopali, a pojedynek był zadziwiająco wyrównany. W żargonie bokserskim można by rzec, że doszło do klinczu. A jak dochodzi do takiego klinczu, to kto wygrywa? Dokładnie, ten, kto jest sprytniejszy. Raczyska zastosowały takie sprytne rozwiązanie rzutu rożnego, które na pierwszy rzut oka no, nie było najlepsze, ale w perspektywie czasu, takiej odległej, zamysł ten sprawił, że obrona oponentów się zdekoncentrowała i Raków przypieczętował swoją pierwszą wygraną w fazie grupowej. Przed ostatnim meczem nadzieja, tak samo jak patusy, wylewała się z Sosnowca. Zdobycie jakiegokolwiek punktu będzie się wiązało z awansem Rakowa do Ligi Konferencji Europy z trzeciego miejsca w grupie. Ku zdziwieniu ogółu okazało się, że jest jeszcze jakiś zespół tak samo słaby jak Raków. Przynajmniej przez chwilę tak uważano, a dokładnie czternaście minut. Wtedy to Atalanta objęła prowadzenie i po ptokach. Kolejne bramki sypały się jak nazwiska na liście Epsteina. Mówią, że nadzieja matką głupich, ale jak ktoś przy wyniku zero do dwóch ciągle wierzył, to prawdopodobnie w niedługim czasie dostanie żółte papiery i kaftan. Kibice Sturmu Graz oswajali się z faktem, że to ich zespół z trzeciego miejsca spadnie tę półkę niżej, a kibice Rakowa w całym syfie doszukiwali się pozytywów w tym, że już więcej do Sosnowca nie pojadą. Na koniec trzeba dodać, że klub z Częstochowy próbował, ale klątwa ciążyła nad ich głowami. Sugeruję, żeby przed następnym epizodem w Europie poćwiczyli finalizację Albo żeby wynajęli lokalną wiedźmę, która odprawi uroki. Zobaczcie sobie, jak wygląda tabela, a ja dziękuję wszystkim, którzy wspierają kanał, ale szczególnie dziękuję Sonixowi, który jest wspierającym najwyższego stopnia. Standardowo zostawcie łapkę w górę, komentarz i wszystko inne, co się robi u innych prawdziwych youtuberów. W dodatku... W sumie to tyle. No to się żegnam. Żegnam.